Siemanko widzowie, to ja, Miss Ania. Co będziemy oczywiście robić, już oczywiście mówię. Dzisiaj sobie zrecenzujemy tą książeczkę, tak, zrecenzujemy tą książeczkę, bo jak widzowie na szorcie wam pokazałam tą książeczkę, no i tam widzowie pisałam, że widzowie jak przeczytam ją, to oczywiście dla was ją zrecenzuję. No to oczywiście jest ten dzień już widzowie, niedawno ją skończyłam oczywiście. No i pora ją zrecenzować, czy ją warto widzowie kupować, czy nie. Już oczywiście mówię. Książka, jak widzicie, nazywa się Lego Ninjago Dragon Rising pod tytułem Nowi Bohaterowie. Tak się nazywa. Z tyłu już wam przeczytam, o co tu chodzi. Splot dziwnych wydarzeń połączył wyspę Ninjago z krainami innych światów, a życie jej mieszkańców zmieniło się na zawsze. Jednak żadna zmiana nie jest łatwa. Sora, która chce zostać ninja, wspomina swoje dzieciństwo w Imperium, gdy była dobrze zapowiadającą się wynalazczynią. Młody smok Riyu stawia czoła bezwzględnym łowcom smoków, a robot niańka próbuje wychować ludzkie dziecko w wyjątkowo niesprzyjających warunkach. Poznaj przygody nowych bohaterów w zbiorze opowiadań ze świata po fuzji. No i tutaj są widzowie trzy historyjki. Jak przeczytam, no to jest jedna historyjka, którą jak tak sobie napisała o Sorze, druga oczywiście o Ryu, a druga oczywiście o Wildfire, bo tutaj jak widzicie mamy Wildfire jako dziecko, tu robot się nią opiekował. No i oczywiście powiem wam, że historie bardzo ciekawe. Wszystkie bardzo... Wciągnęła mi sobie ta książka, bo nawet mi się dobrze czytało, nie powiem. No i tu naprawdę, tu macie oczywiście, to jest Nowi Bohaterowie, tak się tytuł, i tu mamy Wildfire i jej przyjaciela. I tutaj jak słodkie, tutaj mamy robota i niemowlaka Wildfire. No i tutaj każda historia, wiecie, mówi ten. O, tu mamy na przykład spis treści, wstęp, najlepszy zwierzak, żaby, pszczoły i łowcy smoków, z archiwum opiekunobota i słowniczek. No zawsze w takich krótkich są oczywiście słowniczek. No jak widzicie, ta książka nie jest taka duża, że no to wiecie, można przeczytać sobie, wiecie, w jeden dzień bym powiedziała. Bo historyjki są trochę długie, ale nie aż tak, że wiecie, ale to by, nie wiem, zajęło w jeden dzień byście to mogli przeczytać. A ja sobie, wiecie, tak trochę na spokojnie sobie mówię, czytałam w wolnej chwili, mówię, jak znalazłam czas, to sobie mówię, przeczytałam. No i w końcu skończyłam i mówię, no muszę dla was to nagrać, tak. No jak widzicie, tu mamy, jak widzicie, naszą... To nie jest oczywiście Wildfire, mamy tu Wildfire, to jest, widzowie, nasza Sora z takim pieskiem, jak widzicie. No i pierwszą historię oczywiście to opowiada to jest, mamy o wstęp. Oczywiście mogę tam kawałek dla was przeczytać.
Gdy groźne wstrząsy fuzji targnęły wyspą Ninjago, z połączonymi z nią miejscami świat zmienił się w nieprzewidziany sposób. W szkołach, krainach smoków, a nawet dzieci wszyscy próbowali się dostosować do nowej rzeczywistości. Ale zmiany nigdy nie przychodzą łatwo. Sora wspomina czasy, gdy była młodą idealistką, miała pomysł na projekt naukowy, który zapewniłby jej uznanie władców Imperium. Niestety nic nie poszło zgodnie z jej oczekiwaniami. Dobra, to wam przeczytam do końca. Młody smok Riru bawił się łące koło domu, gdy władcy smoków. Czy uda mu się przechytrzyć wrogów, próbując go schwytać? Robot opiekun i dziecko zagubili się w Wilderness. Robonianka ma do pomocy jedynie instrukcję obsługi ludzkiego dziecka, którego do tego zaprzyjaźnia się ze smokiem. Przewróć strony i poznaj najnowsze przygody bohaterów z świata Ninjago. No i te historie naprawdę ciekawe były, nie powiem. Takie się jakby, wiecie, dowiadujemy o przyszłości, no o przeszłości bardziej, nie o przyszłości, tylko o przeszłości naszych bohaterów, bo poznajemy przyszłość Sory, Wildfire i Riru, jak jeszcze nie był, wiecie, złapany, szczerze mówiąc, przez łowców smoków. No i pierwszy jest tytuł naszej opowieści, to jest Najlepszy zwierzak. No i tu opowiadana jest historia oczywiście o Sorze. No i oczywiście, no Sora, tam się mogę tak opowiedzieć w skrócie, bo bardzo polecam wam ją zakupić, przeczytać, bo jest naprawdę ciekawa. No i że tutaj Ari się pyta o jej przeszłość, po prostu co ona robiła przed tym, jak teraz jest. Bo ona, zresztą nawet czytam ten kawałek. Sora tylko udała, że śpi. Pytanie Alina odbijało się echem w jej głowie. Przywołując wspomnienia z przeszłości, co robiła przed fuzją? Cóż, była wynalazczynią w Imperium. Wtedy ludzie nie nazywają ją Sorą, tylko Anną. Anną. To trochę jak moje imię, bo ja mam, wiecie, na imię Ania, a tu trochę podobne do mojej, bo tutaj nie ma tylko, wiecie, i tylko, tak to by było już Ania, ale Anna, no wiecie, bym nie pomyślała, że ona tak się prawdziwie nazywa, bo tak to wszyscy teraz znają oczywiście naszą Sorę bardziej, każdy mówi na nią Sora niż Anna, ale no wiecie, dowiadujemy się tutaj takich, wiecie, ciekawostek o przeszłości, no wiecie, bohaterów nowych, tak? Na przykład tutaj się dowiadujemy, wiecie, o Sorze na przykład, że nazywa się wcześniej Anna, a nie inaczej, tak?
No i tutaj widzicie, no tutaj jest po prostu pokazane, jak ona w tym Peru tam się szkoliła, ona chciała tutaj zrobić, mogę tak oczywiście ten projekt taki naukowy zrobić i nim właśnie była ta, jak widzicie tutaj, jak ona trzyma tą kosteczkę. Tutaj jak widzicie, ona tu pracuje na przykład. Jestem pewna, że spodoba jej się słodki koteczek, zapewnia go Anna. Po festynie planuję pokazać swojej Lary w laboratorium zaawansowanych systemów. No i jakby później, no i ona tutaj, jak widzicie, jak stworzyła, no widzicie takiego kotka, jakby tu próbowała, wiecie, taki tu i no taki ten swój projekt naukowy. No ale jak widzicie, troszeczkę na początku jej coś nie szło. To jak widzicie, no miał być kotek, a tu wyszedł koto ptak na przykład. I tu jak widzicie przeszkadzał w domu. Chciała ze szkoły go jakby, no wiecie, nie poszło zgodnie z planem, jak to się mówi, na przykład coś zrobimy, a nie poszło na przykład nie tak. Na przykład jak składamy jakiś zestaw, patrzymy, a coś na przykład źle zrobiliśmy, no i na przykład coś nie tak poszło po prostu. No i tutaj rodzice ten. No i po prostu mogę powiedzieć, że z tych piesków zgadnij się, co są te większe psy, co atakowały te wiecie, o co mi chodzi, o które. No ale dobra, jeszcze tu byłam kawałek przy. Anna zarejestrowała wody swojego wynalazku i chwilę później to ptak się rozpłynął. Ku jej zaskoczeniu projektu nagle wyłonił się szczeniak. Ale z ciebie słodziutki błąd, rozpłynęła się Anna. Szczeniak miał dwa rzędy zębów jak rekin, a dziewczyna to nie przeszkadza. Nazwę ci Clinch numer 2, oznajmiła pan, ponieważ że o tym, że nie lubi szczeniaków. No i później jakby ten wynalazek, co tutaj zrobiła ta Sora, bardziej Anna, to później, wiecie, tam ta Beatrix wykorzystała go na coś. No jak widzicie tutaj na przykład, tutaj już jest prawie zakończenie i tutaj sobie widzowie, no tak się uśmiechała, trochę wspomina sobie te czasy stare, jak kiedyś to było, przed tym jak ona została teraz taką dziewczyną. Ale trochę, no wiecie, zmiana jest, bo zobaczcie, ona ma teraz takie różowe włosy, a wcześniej miała takie rude czy coś takiego. Nie wiem, czy są różowe, no to są jakieś rude czy jakieś czerwone. Wiecie. No i tu jakby, wiecie, na tej stronie się kończy oczywiście ta historia, tu Arin, jak widzicie, słodko sobie śpi.
No i tutaj wiecie, mam tu kolejną opowieść, to jest Żaby, pszczoły i łowcy smoków. No i to jest historia oczywiście o Riru. Tutaj już tak będę <laughs> średnio, bo trochę już gadam. No tu chodzi po prostu, tutaj mogę przeczytać kawałek. Riyu wróci do domu przed zmrokiem. Zabrzmiał w głowie młodego smoka głośny, surowy głos matrony. No to chodzi o tego smoka dużego. Smocza przywódczyni użyła telepatii, by rozmawiać z członkami swojego klanu i każdym z kimś zechciała komunikować. W lesie jest obcy, nie my wiemy, ostrzegła go. No i po prostu Ryu powiedział jej tam, że będzie uważał oczywiście. No, normalnie to nie wiem, co smoki mówią w Lego Ninjago. No i jak widzicie, tutaj Riru no się świetnie bawi. Widać, znalazł sobie nowych kolegów, jakieś pszczoły, no tak wiecie, po prostu się zaczął fajnie, widzowie, bawić po prostu. Świetnie się po prostu zaczął bawić, nawet z żabami. No ale zauważył oczywiście łowców smoków, tak? Bo oni szukali dla Beatrix oczywiście te smoki, tak? No i jak widzicie, no to Riru, jak widzicie, zdradził swoją lokalizację. No i oczywiście musiał uciekać przed łowcami smoków. Jak widzicie, no to próbował tutaj żaby i pszczoły pomogły. Widzicie tę kobietę? Spytał ten lecie brzęczą tych. Chcę się z wami bawić. Pszczoły z radością poleciały w kierunku łowczyni. <laughs> Z błota głośno rechot Ryu wskazał na łowcę. On uwielbia zabawę. Komunikacją po prostu powiedział, jak się pozbyć oczywiście z tymi. Ale widzowie, pszczółki się po prostu zanudziły. Żaby też. No i w końcu Ryu nie wiedział, gdzie oczywiście biegnie. No i jak widzicie, trafił do klatki. Smutne trochę. No i to jest jakby to zakończenie. Oczywiście ja to przeczytam kawałek. Adak z zaskoczeniem się powiódł. Schwytałem smoka, cieszy się Raptor. Nic nie schwytałeś, woli nie z ziemi. My wykonaliśmy całą rotę. Do zobaczenia w Imperium. Pożegnał, pokręcił obroty silnikiem swojej Rydwanu, a drony wzbiły się wyżej, nosząc drugiej strony. Chłopcy rozpoczęli długi marsz do domu. Nie wrócę do domu na kolację, ale to jeszcze nie koniec, pomyślał Ryu. Marsz byli pszczoły oraz żaby brzęczały rechotem żałośnie. Nic nie szkodzi, zapewnił Ryu. Jesteście dobrym przyjaciółmi. Wkrótce wrócę, by znów się z wami bawić. No i to jest, widzowie, druga historia. A ostatnią historią to jest archiwum opieku błota. No i tutaj po prostu jest po prostu jak robocik się opiekuje naszą Whitefire. No i jak tutaj widzicie po prostu jak <laughs> opieka była nad nią.
No i na przykład czytam kawałek. Wpis 1095 NW. Niemowlę wreszcie odkrył bekanie. Niestety odbija mu się nie tylko po posiłkach, jak to opisuje instrukcja, cały dzień beka. To są głośne, hałaśliwe, długie pęknięcie, zawsze odbijające się z echem niczym ryk. No i później, jak widzicie, znajduje przyjaciela Wildfire. Odbiły się tak głośno, że po ptaki mające gniazdo, a następnie wylała mi mleko. Potem wspięła się na wysokie drzewo i rzuciła duży owoc. Próbując zejść, spadła z drzewa. Widziałem, co zrobić, a nie było czasu przeglądać instrukcji. Uratowałem są. Dziecko wróciło do mnie i odwisiło, że tak do tej pory będzie jadło tylko owoce. No jakby poznała swojego, wiecie, kolegę Wildfire. No i tu jest, wiecie, dalsza oczywiście, wiecie, opowieść oczywiście. Jak tu widzę, Wildfire zaczyna lubić ogień. I jak widzicie, sobie lata na swoim, wiecie, robot po prostu tutaj, jak widzicie, ma tu wpis 428, błąd, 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 Wildfire odchodzi spod mojej opieki, błąd, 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 Headwen, o, tak się ten smok oczywiście nazywa, bo zapomniałam wspomnieć. Został porwany przez łowców smoków. Zabierają go do Imperium. Wildfire nalega, żebym za nim podąży. Przysięgła ocalić swojego smoczego przyjaciela. No i wiecie, później Wildfire idzie go uratować. No i musi się z tym swoim przyjacielem, opiekunem, który opiekował się nią od niemowlaka, no musi się z nim oczywiście pożegnać. No i przeczytam ten koniec. Instrukcja już nie istnieje, ale Wildfire mi podziękowała, przytuliła mnie, a ja odpowiedziałam tym samym. Teraz ruszyła na nową przygodę. Jestem pewien, że odnajdzie Heidlena, a jej misja się powiedzie. Nie mam już powodu, by tu pozostawać. Chcę poznać tę dziwną krainę. Być może podczas podróży napiszę swoją autobiografię. Zatytułuję ją Pamiętnik Robonianki. No i tak się kończy, widzowie, historia. No i tu jak macie słowniczek, ale nie będę już go czytała, bo to już <laughs> bez sensu. Po prostu tu jest wszystko opisane. Kim jest Arin, Cesarz Betractis, Dr. Lao, Taki, Fuzja, Heidwen, Imperium, Matrona, Opiekun Bot, Pan Koenig. No to wszyscy jakby z tej książki, z tych wszystkich historii. Raptor, Riru, Rydwan Poduszkowy, Skrzyżowanie, Sora, Szpony Imperium, Trzy Szczyty, Wstrząsy Fuzji i Wildfire. Po prostu wszystkie jakby opisane z historii, jak się wszyscy nazywają, kim są, wiecie. No i tutaj jeszcze mamy z tyłu po prostu inne książki z Lego Ninjago i nie tylko. Można sobie, wiecie, takie różne zakupić. No jakby to sobie wszystko. No i to, wiecie, cała książka, takie trzy historie, ale bardzo ciekawe. No i jak oceniam tą książeczkę? Już oczywiście mówię, oceniam 10 na 10, bo jest bardzo ciekawa. No fajnie się czyta naprawdę i możemy się dowiedzieć naprawdę o przeszłości naszych jakby nowych bohaterów, o Sorze, o Riru i oczywiście Wildfire, co wcześniej robili przed tym, jak teraz są. Wiecie, o co mi chodzi. No i naprawdę jak coś, no to polecam oczywiście ją zakupić. Jak ktoś nie ma, no to na pewno jak ktoś zastanawiał się, czy ma zakupić, no to polecam. Jest bardzo ciekawa i na pewno nie będziecie, jak przeczytacie, to nie będziecie rzeczywiście, jak będzie bardziej mi chodzi, jak będziecie czytać, no to nie będziecie oczywiście nudzić. No dobra, ja się oczywiście żegnam. Sądzę, że wam się podobało. Dajcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję za dobre chęci. Oczekujcie oczywiście na inne filmy na moim kanale, ale ja już się oczywiście, już nie przedłużając, ja już się z wami żegnam oczywiście. No to widzowie, no to pa!